Witamy was w kolejnym odcinku z Murky Divers. Mam tu Kekeła, mam tutaj Tiffana, który bierze prysznic pod wodą. No i to w sumie tyle. Zaczynamy, kontynuujemy poprzedni run. Pewnie się instant wywalimy.
Co ty?
No nie, widzę wasze szkielety.
O ty!
No nie. Tak podglądać?
<laughs>
Co z tym zrobić?
Z czym?
Kekeł, możesz wziąć ten palnik gazowy.
Pal.
Nikt nie wie, co z nim zrobić.
Mam palnik.
A, to nie wiemy, co z tym zrobić.
Jak to ja wiem?
Da się nim uderzyć. Patrz, da się nim uderzyć.
Właśnie, ała, ała.
<laughs> Nie wiem, że po prostu nowa... To, oj! To działasz tak, że po prostu nawalasz tym palnikiem po prostu w ścianę i ona się rozwala.
A, no tak.
Dobra, ruszamy. Koniec zbędnego gadania. O ty, ga... no nie.
Nie ma nic.
To prawda. Ej, no.
O cholera, dwie rzeczy z prawej.
O kurde, słyszę trzy rzeczy.
Eksperymenty.
I C cztery?
N zero.
A C cztery? Zwolnij!
O, C cztery to źle. Policja.
To tam nie jedziemy. Zwolnij lepiej. Przejeżdżam A U osiem.
U osiem. To jest jeszcze gorzej.
To tragicznie.
Potwór z Loch Ness.
Skręcaj, skręcaj w prawo. To jest lewo, ale...
O, w prawo.
No to w nas wbije raczej.
<laughs>
Stop. I na pełnej.
No, wbiję.
Dobra, zwolnijcie do zera, bo policja nas złapie.
Naprawiam, naprawiam. Gdzie jest lik? Na dole? Na dole.
Kolejny nas uderzy?
No.
Nie, chyba że D siedem to coś groźnego, bo sobie kulturalnie płynie.
Znowu troluję. Ja to naprawiam i nagle znika mi młotek.
Co to jest D siedem?
Odpady.
Jedziemy w to?
Jasne, zawsze jakaś kasa.
A gdzie ty płyniesz? Tam jest wszystko to, co złe. G siedem na nas płynie, znaczy G jeden.
No nie.
Lewo, lewo, lewo.
No niedobrze.
No to wbije w nas teraz, bo tak skręciliśmy. A, no wbije w nas, ale może skręcać na E.
O shit.
O sześć to jest to samo.
V cztery? Na E mamy... No tak, kierowca se poszedł.
Delfiny.
O matko, zablokowałeś mnie. <clears throat> Dobra, i przed nami jest... E, wyprawa? Wyprawa. Aktywno tu i teraz, prawie. No już.
Dobra. To
Dobra. No nie. Ech. Ale będę was straszył tą moją piękną sukienką.
Uuu, ale ciemno tu.
Włącz latarkę.
No właśnie. O cholera. Tu jest ciemniej niż zwykle.
Ach, to jest ten Rapture przecież.
Uwaga, bo to jest chmura elektryczności.
No nie. O cholera. A za tą chmurą coś jest, bo się świeci ładnie. Mam nadzieję, że ona nie podróżuje.
Dron policyjny gdzieś.
Policja.
No i jeszcze wpadł w niego, bo słychać.
I mogę go trafić.
No. Mamy szczęście. Coś tu śpi. Już przestało spać. Co to jest? O cholera!
Muszę być cicho.
Eo.
Gdzie jest mój... Ej, ktoś mi ukradł item. Ten palnik, a dosłownie teraz go potrzebuję.
Już idę po palnik. Idę.
Uciekaj, uciekaj! Tam jest klon. <laughs> Jeszcze mnie zeżarł? No nie. Shit. O cholera.
No, gdzie jest mój palnik?
Nie wiem, ale...
Ej, jak znajdziecie złodzieja...
Pijawa mnie zżera. Pomożesz?
O!
<laughs> Dzięki. Tak jak coś, to to był mój...
Trochę cię przerywa.
To był mój klon gdzieś. Trochę mnie przerywa, mówisz?
No, był, był.
To niedobrze, że mnie przerywa, ja tu hustuję.
O, o, nie otwierać.
Zapomniałem.
Idę po Kanjiego. Ej, masz tu baterię. I rękę.
Nie... Dobra, wracam z tym.
Kanji chciał palnik, nie?
No, gdzie jest? Gdzieś. <laughs>
Kanji, gdzie chcesz palnik?
No, ale przerywa was.
Uuu, zwłoki.
Jestem za tobą. Gdzie jest ten palnik też?
Dobra, chwilowo mamy lekki chaos. No dobra, zaraz się rozgrzejemy, będzie git. Tak przynajmniej być powinno. Uuu, to jest potężna bateria.
No to się czuję.
Hmm.
Dobra, muszę szybko uciekać.
No i umarł.
Mm, kurczę. Co to jest?
Ej, da się zabić pijawę.
Masz jeszcze tlen?
Chromin? Nie. Znaczy mam z jeden tlen.
Gdzie jesteś?
Tu jestem.
Co cię goni?
Masz tlen? Masz butlę z tlenem? Nic, ale mam tlenu, mi koń się kończy.
Nie mam. Niestety.
Chyba umrę.
Masz.
P- Pądź.
To rzuciłem gdzieś tu.
Kurczę. Gdzie?
Nie wiem. <laughs> Rzuciłem tu C. Kliknąłem.
No nie, utopię się tu wśród tlenu.
O.
<laughs>
No nie.
A ja też.
No nie wierzę, Chrom zbierz zwłoki moje.
<laughs> Nie wierzę.
<laughs> Kanji rzucił tlen, nie wiadomo gdzie.
No właśnie nie widzę go.
Nie. O.
Ech, do wózka z nim.
Kurde, myślałem, że mam wystarczająco, to mu wcześniej oferowałem. <laughs>
Nie wierzę. Tak nas sabotujesz, Kanji? To dlatego, że ci przerwaliśmy rankeda w Overwatchu, tak?
No, dlatego.
<laughs> Wstyd.
Ale gdzie jest ten item? Bo kurczę, no, kliknąłem go tutaj.
Nie wiem, jedyne co tu widzę to kole.
Hmm. No powiem tak, to chyba coś kradnie itemy, bo ja miałem, wychodziłem z palnikiem, teraz palnika nie mam.
<laughs> A, jest w tym wózku. Leżał sobie.
A.
Może ty palnik miałeś?
To nie wiem, co się dzieje.
<laughs> Tu coś było, co Tiffana atakował chyba.
Nie, nie.
No chyba jest, bo serio.
Znaczy, są zamknięte.
Jest tu ten chyba one-shotter.
Tak. Zamknięte.
Aha, dobra, bo wystaje przez ścianę. <laughs>
No.
Tu wszystkie są zamknięte? Nie, to... O. Zapomniałem latarę. Ty, tu jest tlen. Kanji.
Hehe.
Znalazłem tlen.
Nie wierzę.
To ciebie zgubiłem. O nie, on umiera, a ja nie wiem, gdzie on jest.
O, już nowy palnik mi się przydał. No nie wierzę.
Gdzie jest Kanji?
No jestem tu.
Gdzie?
Tu popłynąłem.
Aha, ty, mamy mało czasu, ja nie mam tlenu w sumie. Więc ja będę musiał użyć tej butli, co tu znalazłem.
O, nie, dobra.
O matko, gdzie ja jestem?
Nie.
Może dam radę bez używania butli? Uciekam bez ciebie, wybacz.
Dobrze, dobrze.
A nie. Zdążyłem. Gdzie jest Kanji? Oj, mało czasu.
Nie wierzę, inną drogą szedłem, dogoniłem tego mister Nutsa. O ty!
Nie wiem, co to jest, ale... A, to orzechy. <laughs> Czy to coś? To chyba wszystko?
Chyba ta.
Nawet nie było mnie w środku podczas całej tej eskapady.
Mm, ej.
<laughs>
No, ej, wszystkie kaski były.
Lazłem tylko za wami. Wszystkie co?
W sensie, że nie było kary za to.
Właśnie nie wiem, jakim cudem wyrobiliśmy normę.
Police, police, go deeper. A, czekaj.
Już dałem baterię tam.
Mm.
O nie, no, wziął.
Oh yeah, elegancko.
Wrek.
Ej, jak coś to...
I po co my zbieramy te śmieci?
Nie wiem, no dla zabawy po prostu.
Rozumiem.
X-ray jest e, po to, żeby odnaleźć teammateów, po prostu przez ścianę was widzę.
Podobno...
Aha.
Do jakiejś tam odległości.
Dobry deal. Znalazłem tlen dla ciebie w ogóle, Tiffan. <laughs>
No wiem, widziałem. Masakra, on był w jakimś piętro niżej w jakimś losowym pomieszczeniu. Nawet nie wiem, czy to ten nasz.
No. <laughs>
Co to jest? Torpeda. O, dobra.
Może od teraz będziemy brać jeden tlen ze sobą. <laughs>
Grappling hood. Hook. Shell. Module.
O, sorry. <laughs>
Kurczę. Chciałbym zobaczyć shell module. Ciekawi mnie. Ale nie wiem.
P jeden. Hmm.
Lepiej zostawić na donaty kasę na razie.
Ej, wastesy są fajne, czekaj. Na ny zacznij skręcać.
To z drugą stronę.
O matko.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Nany bezpośrednio jest teraz na N.
Dzięki. No sorry. Mam alergię na wodę.
Lewo.
O, o.
Lewo.
Kraken na K jeden.
Dobra, płyńmy do przodu powoli. Na zdrowie. No nie, nawdychał się wody.
No matko.
Daj delikatnie lewo. Co to jest? Co to jest N osiem?
O matko.
Mm,
Na zdrowie. N osiem. Lewo, lewo.
Jak, e, eksperymenty.
A, to możemy, to nany. <laughs> Lewo. Lewo. A J dwa? Powoli, powoli na N.
Rybki, rybki.
Okej. I zaraz będziemy powoli na W skręcać. Gdzieś teraz. Coś tam pięć albo S? Nie, to chyba pięć.
E, whale, whale.
A, prawo. I powoli, bo zaraz bijemy się w Whale'a, a lewo, lewo trochę. Dość. No i zaraz będziemy nad...
Przyspieszyć? No coś?
Nie, już jesteśmy nad...
No matko.
<laughs> Oj, co? Klucz wyciągnąłem skądś.
<laughs> No nie, on schował klucz w kieszeni. I nie wziął, i pewnie nie wziąłeś butli z tlenem pewnie, co?
Mm. A była butla na statku?
Tak. Oj!
Wezmę zaraz.
Nie zabiłem cię? <laughs> To dobrze.
Nie, nie wiem, co go striggerowało, bo byłem daleko dość.
Ej, mam przyjaciela.
Chyba, że mój wzrok się liczy.
Pomocy. <laughs>
Cześć.
Mam przyjaciół.
O nie. To jest chyba one shot. Ta.
Mogę go stazować, ale...
Tu jest mina, tu jest mina, jak ktoś ma jeszcze na, go na minę działać.
Mogę, ale trochę mi przeszkadza fakt, że jest tuż za mną. <clears throat> Gdzie jest ta mina?
Tu przy mnie, przy mnie, świecę latarką.
A. E.
Chyba się znudził tobą.
Nie. Czaj się. Nie! Za blisko. Fuck. Za daleko znaczy. <laughs> Byłem od miny. O matko, nie można za szybko daszować. Ale mnie drażni. Dobra.
Ej, nice! Ej, nice!
Dobra. Bałem się, że jak będę za blisko instant skoczy, ale on ma jakiś tam czasowy ten.
Um,
Zgubiłem wózek przy okazji.
co to było wyjście?
Przy czerwonym na dole jest.
O, właśnie, dzięki. <laughs> Czemu w środku jest dron? Chyba mnie minął? No nie, tu na wyjściu jest pułapka.
Co to było?
Właśnie nie wiem. Dziwne elektroniczne dźwięki mam.
Będę eksplorował nieba dół tam. A tu coś się... O, o. O nie wiesz. Nie wiesz.
Słyszę was, ale was nie widzę.
Trzeba zbierać. Jakiś portal tu jest. Przejmamy cicho, żeby mnie nie zaatakował.
Znalazłem teleportujący sedes.
Nice.
Idę go użyć. Jak o mnie nigdy nie usłyszycie, to znaczy, że się utopiłem.
A... Zgarnąłeś tu może coś?
U mnie? Tak.
Bo dwie rzeczy.
Ale są tu jeszcze drzwi.
O. A nie, bo ja tu wrzuciłem dwie rzeczy chyba.
Żegnaj.
Teraz nie wiem, czy ktoś się zgarnął, czy...
O, jakie rzeczy?
No przedtem, nie wiem, co mogłem wrzucić. Jakiś może kebab i coś tam. Znaczy kebab, szaszłyk.
Eee, to takich rzeczy nie widziałem. Wziąłem baterię i puszki. <laughs> To sam zostawiłem.
O. No to nie wiem.
Może na statku będą. Tu jest kebab i noga.
A to już wcześniej.
A.
A no chyba, że... Bo ja to wcześniej z siatki jeszcze wyciągałem. Nie wiem, czy ktoś je już zrobił.
Kebab mi się nie rozwalił.
Yy, sprawdź, czy...
Czemu?
Yy, to ja, ja go wrzuciłem.
A, dobra. <laughs>
Wózek przechwycił. Nie wiem, co się dzieje z tymi itemami. Coś mi nie pasuje.
No nie. Błąd synchronizacji z serwerem. O właśnie.
Chyba.
Chyba że to dziwne dźwięki było, że to się tepie na statek.
Może?
To byłoby głupie, ale... Znaczy głupie, dziwne.
Dobra, on klika, to na pewno ona ci.
Oj.
No.
<laughs>
Znowu.
Ja tam jeszcze do siebie, bo tam były drzwi jakieś. No nie, Kanji umiera.
Uwaga, to jest jakiś...
Słyszę was. Zaraz się chyba spotkamy. Może nie?
Myślałem, to za dźwięk. Co wy tu robicie?
O! Ja się zlękłem tego.
Co to jest za potwór? O, coś jest.
Straszne te dźwięki u was. Idę stąd, wiecie? A. A, to ten. Uroczy.
No, nie wiem. <laughs>
To nie jest zły, co?
Matko, jaki on szybki jest. Myślałem, że mam jeszcze dystans. <clears throat> Temu puściłem wózek, żeby walnąć go prądem. Tylko co Kekeu zrobi?
Zobaczę, czy tutaj może coś tak na szybko.
Oj, on nie wie, w co się pakuje.
A zabił cię ten chłop?
Nie.
No, zone-shotował mnie. Z pełnego życia.
No mnie też.
Ja myślałem, że jest wolny.
<laughs> Mnie też.
W sensie, widziałem, że do mnie płynie, ale nagle zaczął przyspieszać.
Ja nie wiem jak... Ja trochę nie rozumiem. O, teraz zobaczę Kanji.
Co to jest?
Co ty tu robisz?
Czemu on nie, nie ucieka?
Nie! What the fuck?
<laughs>
No nie, typowe.
No nie.
To był one shot?
Tak, to był one shot.
Tak. W ogóle ja nie rozumiem, jak ten potwór działa trochę, bo on bardzo dziwnie się porusza. Tak nietypowo mega.
Znaczy, chwilę się ładuje.
Ja nie, nie rozumiem.
Oj, chyba trzeba te łapówki. <laughs>
No niestety zarobiliśmy już na granicy prawie. Ale stać nas na wymianę stanowiska.